To podcast dla tych, którzy chcą działać mimo strachu, obaw, lęku i opinii innych. Podcast dla wirtualnych asystentek, freelancerów i każdej osoby, która chce wziąć życie w swoje ręce, chce zacząć działać, chce prowadzić firmę i zarabiać godne pieniądze. To podcast dla tych, którzy mają dość etatu i pracy dla kogoś. Dla mam, które nie chcą wracać do korpo i chciałyby pracować z domu. Dla tych, których kręci bycie przedsiębiorcą. Jak prowadzić firmę, być najlepszym w branży i nie zwariować? Zapraszam serdecznie. Karolina Brzuchalska, Pretty Well Done. Dzień dobry. Witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Pretty Well Done, czyli co we freelancie piszczy. W poprzednich odcinkach opowiedziałam Ci o tym, czym naprawdę jest wirtualna asysta, z czym to się je, jaki to jest zawód, jak w ogóle zaczęła się moja historia z wirtualną asystą oraz dla kogo jest ten zawód. Natomiast dzisiaj chciałabym opowiedzieć Ci o tym, nie tylko o wirtualnej asyście, ale tak naprawdę ten odcinek będzie dla każdego freelancera, bo też ten podcast jest nie tylko dla wirtualnych asystentek, ale również dla każdej osoby, która chce spróbować swoich sił w prowadzeniu własnej działalności, we własnym biznesie, w byciu freelancerem, w takiej wolności zawodowej, poniekąd wolności zawodowej, bo jednak jak się okaże w kolejnych odcinkach, jak będziesz miał okazję się przekonać w kolejnych odcinkach, freelance i praca na swoim to niestety nie zawsze jest um, wolność. Dzisiaj natomiast chciałabym opowiedzieć Ci o tym, od czego tak naprawdę powinieneś zacząć, jeżeli myślisz na serio o freelancie. Co jest tym takim najważniejszym punktem, który trzeba wziąć pod uwagę, najważniejszym krokiem, który trzeba wykonać i który musisz zrobić, bo inaczej nie odniesiesz sukcesu. Kiedy urodził się mój młodszy syn, a było to no dobrych kilka lat temu, to po tym całym okresie macierzyńskiego, po, po urlopie wychowawczym, ja stwierdziłam, że kurczę, niekoniecznie chciałabym wracać do pracy, no ale na początku nie miałam wielkiego wyboru. Wiadomo jak to jest, jak się ma dwójkę małych dzieci, kredyt, no to jest taka typowa historia. Dlatego ja musiałam wrócić do pracy. Na szczęście miałam tę możliwość, żeby zatrudnić nianię do młodego. No ale gdzieś tam w głowie cały czas kiełkowała mi ta myśl, że kurczę, fajnie by było zacząć robić coś swojego. Nie uzależniać się od pracodawców, nie martwić się o to, czy nie zostanę zwolniona, czy może będę miała tą pracę. Chcąc, nie chcąc musiałam wrócić, mimo już nie chciałam, ale cały czas myślałam o tym, co by tu zrobić. I powiem Ci tak, przyszedł taki moment, kiedy moja firma została sprzedana innej spółce.
I ja ten moment wykorzystałam właśnie na to, żeby, żeby coś zmienić w swoim życiu. Żeby zmienić coś w swoim życiu zawodowym, ale żeby też zmienić coś w życiu naszej rodziny. I postanowiłam starać się o dotację unijną na założenie własnej działalności gospodarczej. To był taki pomysł całkowicie od czapki. Ja w ogóle nie wiem, jak to się stało, że pewnej soboty, kiedy sobie scrollowałam internet i patrzyłam, jaką ofertę pracy znajdę, gdzie mogę jeszcze wysłać swoje C V, ten, złożyć ten cały list motywacyjny, starać się bardziej, znalazłam ofertę stowarzyszenia, w którym mogłam postarać się o dotację unijną. I tak naprawdę ja niewiele myślałam o tym, czy robić, czy nie robić. No kurczę, jak jest okazja, to się ją bierze, prawda? Z drugiej strony tak naprawdę wydawało mi się, że no dobra, co mam do stracenia? Wypełnię formularz i tyle. I tak mnie pewnie nie wezmą, no bo ile osób może dostać tą dotację? Miałam to szczęście, że znalazłam się w tej grupie takiej bardzo niszowej, bo tylko dziesięć osób, a do projektu było dobranych bodajże czterdzieści, aż dziesięć osób to były osoby zwolnione z winy pracodawcy i ja się kwalifikowałam właśnie do aplikowania właśnie z tego powodu, że zostałam zwolniona z winy pracodawcy, no bo firma się rozpadła, spółka została sprzedana, ja dostałam wypowiedzenie, no i wiadomo, dobra, jest. I oczywiście ten formularz wypełniłam, szybko o nim zapomniałam, zaczęłam wysyłać kolejne C V-ki, kolejne listy motywacyjne, chodzić na rozmowy, aż pewnego pięknego dnia dostałam telefon, w którym poinformowano mnie, że dostałam się do projektu. Oczywiście to nie było tak, że skoro się dostałam do projektu, to ja od razu dostanę te pieniądze. Nie. Dostanie się do projektu to był tak naprawdę pierwszy krok. Kolejnym to były trzy miesiące szkoleń, podczas których ja tak naprawdę nie mogłam pracować. Musiałam utrzymać status osoby bezrobotnej, co jak wiesz przy małych dzieciach w ogóle co, utrzymanie statusu osoby bezrobotnej przez cały okres trwania projektu, no to jest trochę karkołomne. Mnie się wydawało, że to będą trzy miesiące, potem tylko napisanie biznesplanu, hop, wyniki i do widzenia, że to będą maksymalnie, no, no maksymalnie pół roku. Okazało się, że cały projekt trwał prawie rok. Prawie dwanaście miesięcy minęło, zanim w ogóle dostaliśmy wyniki i zostało podane, kto dostanie te pieniądze. Ale dlaczego Ci o tym opowiadam? To wcale nie chodzi o to, że ja tę dotację dostałam, bo owszem, dostałam, ale chodzi o to, że Trzy miesiące szkoliłam się tak naprawdę z prowadzenia działalności. Wiesz, co jest najśmieszniejsze? Ja się nie nauczyłam nic. To znaczy, ja wiedziałam, jak się prowadzi księgowość, jak, jak wyglądają, jak wygląda prowadzenie rachunków, jak wygląda książka przychodów i rozchodów. Wiedziałam, czym jest marketing, ale nikt nie powiedział mi tej najważniejszej rzeczy, że to, co ja chcę robić, a co jest potrzebne mojemu klientowi, to mogą być dwie zupełnie różne rzeczy. Dlaczego? Ponieważ ja sobie wymyśliłam, że bardzo lubię fotografię. Te zdjęcia nawet całkiem fajnie mi wychodzą, umiem w obróbkę i w ogóle, to może by złożyć wniosek o otwarcie działalności fotograficznej. Tylko że samo to, że ja lubiłam robić zdjęcia, To było zdecydowanie za mało. I co z tego, że Kaśce czy innej Monice się udało i że one robiły takie super foty, mi nawet do głowy nie przyszło, żeby zastanowić się nad tym, kim będzie mój klient. Nie wzięłam pod uwagę tego, że ten klient, on musi ode mnie czegoś chcieć i ja muszę mieć to coś, co o, czego on chce, żeby móc mu to dać. No nie zastanowiłam się, skąd ja tego klienta wezmę. Czy ja go znajdę w sieci, czy może na ulicy. Będę rozdawać ulotki. W końcu przecież mam tylu znajomych, oni mają małe dzieci, będę fotografem rodzinnym, nie? Tak zaje, zaje fajnie, nie? Będzie, będzie w ogóle super high life, na pewno się coś znajdzie, na pewno mi się uda. Jakoś się to załatwi. Bardzo mnie dziwi fakt, że w biznesplanie, który opisałam, nikt tego nie wychwycił. Żaden z tych specjalistów, osób oceniających te wnioski, nie zakwestionował tego mojego braku wiedzy na temat tego, komu ja będę świadczyć, dla kogo będę świadczyć te usługi, kto będzie moim klientem. Prawda jest taka, że mnie się wydawało, że ta praca z domu to będzie taka fajna, że będę zarabiała, że te zlecenia będą przychodziły same, że pieniądze będą wpływały regularnie na moje konto, klienci będą dzwonili i w ogóle będę rozrywaną osobą, przecież wystarczy wrzucić kilka fotek na Facebooka czy nawet na Instagram i od razu wszyscy się nimi zachwycą. Tylko że w momencie, kiedy ja już dostałam tę dotację, to okazało się, że takich osób jak ja to są dziesiątki. I moja oferta nie, wcale nie wyróżnia się niczym szczególnym. Co z tego, że ja dostałam dotację? Wiele innych osób też sobie radziło. Jedna, dosta-, jedna osoba dostała sprzęt od męża, inna od ojca, trzecia od dziadka, czwarta gdzieś tam odłożyła pieniądze i też miała aparat. Wcale na początku nie musiały być te aparaty nie wiadomo jak wypasione. Ważne, żeby te klatki były i te kadry były takie, żeby chwytały za serce. No ale skoro była tak duża konkurencja, okazało się, że ja tych zleceń mam jedno, czasami dwa w miesiącu, a to jest zdecydowanie za mało, żeby utrzymać działalność. I muszę przyznać, że ta rzeczywistość, ona mnie bardzo, bardzo mocno kopnęła wtedy w te cztery litery. I był to dla mnie upadek z naprawdę wysokiego konia, bo pół roku bez zleceń, pół roku życia z samych oszczędności pokazało mi, że ja tak naprawdę nie byłam przygotowana na to, by tę działalność w ogóle otworzyć. Co więcej, warunkiem zachowania dotacji było utrzymanie działalności przez dwa lata. Czyli ja przez dwa lata musiałam mieć tę działalność otwartą i ona, no, nie było mowy o tym, że musi przychodzi, przynosić dochody. Nie było też mowy o tym, że nie można być na minusie, czyli że po prostu działalność nie będzie przynosiła strat, bo tak naprawdę już w trakcie szkoleń mówiono nam, że żeby działalność dobrze się rozkręciła, potrzebne są minimum dwa lata i najczęściej jest tak, że przez pierwsze dwa lata działalność nie przynosi dochodu. Przychody są równe kosztom albo czasami nawet koszty przewyższają te przychody.
No ale fakt jest faktem, że działalność tę musiałam utrzymać przez dwa lata. Te pół roku bez zleceń, pół roku bez dochodów, bez żadnego przychodu sprawiło, że musiałam zacząć rozglądać się za pracą etatową, no i rzeczywiście ponownie wróciłam na etat. Trochę z podkulonym ogonem, bez wielkich chęci, ale musiałam zweryfikować swoje założenia, wyciągnąć wnioski z tej lekcji, no i nauczyć się na nowo zacząć funkcjonować w tej rzeczywistości. I kiedy ponownie postanowiłam zacząć działać jako freelancer, wiedziałam już, jakie popełniłam błędy. Wyciągnęłam wnioski, wiedziałam, jakie kroki muszę podjąć i przede wszystkim wiedziałam, co jest najważniejsze, żeby w ogóle zacząć. A najważniejsza jest analiza rynku. Musisz wiedzieć, kto jest Twoim klientem. Musisz wiedzieć, komu chcesz sprzedawać swoje usługi. I musi to być klient, który będzie chciał je kupić. W momencie, kiedy zaczynasz działać, zastanów się przede wszystkim, kim jest Twój klient, czego on potrzebuje, z czyich usług korzysta, gdzie go znajdziesz, czy ma rodzinę, czy jest singlem, czy ma dzieci. Czy Twoja usługa jest mu w ogóle potrzebna? Czy to jest usługa pierwszej potrzeby, czy może jest to usługa niszowa? Jakie ma on hobby? Jakie ma marzenia? Jakie ma zainteresowania? Bo być może Twoja usługa wcale nie jest usługą pierwszej potrzeby, ale spełnia jego marzenia. I on ma wystarczająco dużo pieniędzy, żeby chcieć te swoje marzenia spełnić, że może sobie pozwolić ten, na ten luksus zainwestowania w Twoją usługę. Dlatego analizując rynek, zastanów się, na jaki problem Twojego klienta Ty jesteś najlepszą odpowiedzią. To jest najważniejsze pytanie, jakie sobie musisz zadać, chcąc świadczyć usługi klientowi. Ale nie tylko usługi, nawet chcąc mu sprzedawać produkty. To nie może być tak, że Ty będziesz zachwycona swoim produktem, czy Ty będziesz zachwycony swoją usługą i będziesz twierdzić, że ona jest tak fantastyczna, że to niemożliwe, że nikt jej nie kupi. Bo może się okazać, że ona jest fantastyczna, ale nie jest nikomu potrzebna. A jeżeli nie jest nikomu potrzebna, no to po co inwestować w nią swój czas, energię, pieniądze, a także czas swoich bliskich. Dlatego zapamiętaj, że najważniejszy research, jaki musisz wykonać, to ten, który pozwoli Ci sprawdzić, czy usługa, którą oferujesz, jest Twojemu klientowi potrzebna. Czy on jej potrzebuje? Czy jesteś odpowiedzią na jego problem, na jego bolączkę? Czy jesteś odpowiedzią na jego niespełnione marzenia, zachcianki? Tacy klienci do Ciebie przyjdą i tacy klienci zainwestują w Twoje produkty. Dokładnie ten temat omawiam w mojej książce Rzuciłam pracę i co dalej. Tam znajdziesz również informacje na temat tego, jak zrobić analizę rynku, jak zrobić analizę kosztów i jak i gdzie znaleźć swojego klienta. Zachęcam Cię serdecznie również do zajrzenia na moją stronę internetową w w w kropka pretty well done kropka p l. Tam w zakładce blog znajdziesz mnóstwo artykułów i inspiracji na temat tego, jak zacząć działać jako freelancer, jako wirtualna asystentka również, a może przede wszystkim, bo jednak na tym opiera się moja strona. Niemniej te treści są uniwersalne.
Dlatego uważam, że każdy, kto chce działać i prowadzić własną działalność, znajdzie na tej stronie coś dla siebie. Dziękuję Ci serdecznie za Twoją uwagę i do usłyszenia w następnym odcinku podcastu Pretty Well Done, czyli co we freelancie piszczy.